Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 13A. Mamy tutaj dwie windy Lift Service. Ale gong.
12 pięter tu jest, nie?
No.
0, 2. Co kurde? Pokaż panel. Patrz na wyświetlacz. Szybko. 0.
No! Co dwa piętra!
Nie.
A może... Nie, czekaj. Nie, to jest niemożliwe.
A.
Wytyfy? Co to było?
Ale panel nie ma na pierwszy, się nie da zjechać.
No nie. Nie ma pierwszego piętra.
Co za... Ty, szpara jest. Widać wszystko. Patrzcie na to, first breaka ktoś tu chyba musiał robić.
No.
Nie mogę. Musiał ktoś tu robić first breaka.
No. A druga gdzie stała? To widziałeś?
No, ósmy.
Aha, to trzeba zwołać.
Patrzcie, first breaka ktoś tu robił.
No.
Patrzcie, jaka szpara jest. Pokaż szparę tutaj. Patrzcie, jaka jest szpara. W drzwiach.
Czy jak zejdziemy na zero?
Nie, bo ona podczas jazdy tu widać wszystko. Znaczy już musiał first breaka robić.
No.
Koledzy moi pewnie robili.
No właśnie.
Pajace wredne i teraz są szpary na szybach.
Na pierwszego piętra, żeby nie było.
<laughs> Zajebiste.
<laughs> No bo wysiadamy na zero i czekamy na drugą windę. <laughs>
<laughs> Jak to wygląda? Może tam dojedzie na pierwsze piętro.
No, teraz się przekonamy.
No.
Dobra, zwołuj.
No. Już. Nie działa, nie?
Wspólne sterowanie, ta musi jechać do góry.
No. Dobrze, że jest. Już zielona jest.
Wspólne sterowanie, widzicie? O.
Dobrze?
Nie. Niestety. Tutaj mamy drugą windę.
Tutaj mamy już znowu szóstą. I zobaczymy teraz, co z tym. Mhm. Nie ma, też nie ma pierwszego.
Też nie. <laughs>
Ciekawe, co tu jest na pierwszym piętrze.
No.
Przejdziemy się schodami może. Co? O kurde. 17.
Była strzałka, jak nie nacisnąłeś?
Nie. Kurde, jak ja bym się zaciął na pierwszym piętrze, to nie ręczę za siebie. Patrzcie ten wyświetlacz jeszcze raz, 0, 2. Śmieszny blok.
No.
Druga jechała.
Gong słyszałem.
Też słyszałem.
To chyba tak, że chyba już chyba nikt nas nie zwoła.
Wow.
Jak druga się pojechała.
Mhm. No to może na zero nawet zjechała.
O, jedzie druga.
Nie, co słychać? Słyszycie?
Jezus, myślałem, że ona się otworzy. Naprawdę.
No, jakie są. Właśnie to mają.
No.
A jakbym się zaciął na pierwszym piętrze, to nie ręczę za siebie.
No właśnie. Jeszcze jakby cię drzwi...
Tak jak na rozciągach było co dwa piętra, albo co trzy nawet są czasem.
No, jakby cię otworzyła, patrzysz, ściana.
No.
Straszne. Dobra.
I nie ma wyjścia.
No.
Trzeba...
No.
No to można face breaka zrobić.
Tak.
Ale nie robię. Słyszycie? To pojechało w górę.
No.
Będziemy wyświetlacz. Jeszcze raz. Patrzcie. Dzięki za oglądanie.
Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 13E.
Na stojaka. No. To jest do dziewiątego.
To szybciej pójdzie.
No.
Piętro dziewiąte.
No te drzwi, nie?
No. Nie.
Parter, wyjście z budynku.
Lift service.
Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 13F.
9 tylko.
Mamy lift serwisa. Z którego roku?
21.
Myślałem, że z 2009. Ale nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Dobra, jedziemy na dziewiąte.
21 jest ten lift service.
No.
Ja się położy mi banera. Możesz pokazać w sumie, jak się kładę, nie chcesz?
Nie! Zwariowałeś!
A to sobie usiądę. Dziękuję.
Piętro dziewiąte.
Stanę.
No.
Że to tylko jest 9?
Winda jedzie w dół.
Lewińskiego. Podwójna osiedlówka to jest.
No.
1000 kilo i 14 osób. Niestety. Tego zręba już tu nie ma. Nie zdążyłem go nagrać. Boli mnie bardziej mój zręb.
No nie dziwię się.
To dzięki za oglądanie.
Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 15A i słuchajcie, mamy Zremba.
Trochę ich jest na moim... Pa kurde!
Co? Patrzcie, jaka kabina! Ja!
O, jak? A jaki panel?
No. Jeszcze, ło, rygiel. Patrzcie, ja, ale piękny.
Unikat?
No.
Jo?
Mhm.
Unikat?
Tak. Super znalezisko nam się tu trafiło, naprawdę.
Co to jest? Za dziura. Czwarta generacja.
No.
To jest jeszcze w dodatku. Tak, kolego.
Jezus, te drzwi. Trzasły.
Nie moja wina.
No nie.
Ale typ. Co za złom.
Ja ci dam.
<laughs>
Piękny Zremb. Czwarta generacja.
Z metalową kabiną, ale jak jebły.
No.
Wow.
A tu mamy klatkę B i dwa Zremby, słuchajcie, nie jednego.
No to przedział jest.
Otwarty przedział meblowy.
Chodzimy?
Tak. Wcisnąłeś już?
Jo.
Dobra, tam sobie stań. Stań dalej, ja będę nagrywał stąd.
Wow.
Nie no, piękne Zremby. No tutaj panel taki suajdowski.
Kalceta lata.
No.
Tego nie zatrzymasz. O teraz to pięknie dopiero. Nie otwierasz, nie?
Nie.
Normalnie jedziemy.
Tak. Zejdziemy w dół i czekamy na drugiego Zremba.
A one mają wspólne jakie?
Tak, chyba tak. Chyba tego trzeba na górę posłać.
Tego?
No. To ty poślesz, ja wysiądę, dobra?
Tego metalowego. No.
Piękna czwórka, naprawdę piękna.
Mi się wydaje, że tutaj był Machisała.
Co?
Mi się wydaje, że to był Machisała. To już zero?
Tak.
To wychodzimy. O, sorki.
Dobra, i zwołaj drugą. No już jest na zero, słuchajcie. Też ma otwarty przedział meblowy.
Ona tu stoi. Ona tu stała?
Tak, nie.
Dobra.
Wciskaj, ja sobie teraz tu stanę, o. O, i teraz idealnie wszystko. O, patrzcie, jaka wielka kabina i wszystko widać.
Pozdrawiam toruńskiego windziarza.
Dzięki.
Proszę. Ale dużo miejsca, słuchajcie, naprawdę bardzo dużo.
No. Wow.
Ale hamowanie. Dobra, jedziemy w dół, idziemy dalej. Wciśnij. O.
Ty, ja nie wcisnąłem.
Sama ruszyła?
Tak. Problem.
No.
Krańcowy, ja wolę na pierwszym. Idziemy na pierwszym.
No chyba, że się zatrzyma na trzecim albo na drugim. Nie. Dobra, wysiadamy tutaj, słuchajcie. Na pierwszym. I zobaczymy, czy Zremb ma położenie kabiny na żarówce. Może mi... Patrzcie, panel oryginalny, dobra. Na dół niech jedzie. Puść! Co jest z tymi drzwiami? Zablokowały się drzwi, słuchajcie. Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 18 i mamy Zremba osiedlowego.
O. Tu mi zasłoniłeś to. Też odchodzi i to.
No.
Ale pracuje.
No.
Głośno.
Dodaje to klimatu.
Jezus, patrz jakie UDT.
Tu?
2015. Grudzień.
Jezu.
To kiedy to było badane? Nie otwieram. To kiedy to było badane?
No nie wiem.
Jak to pracuje w ogóle? Czujesz?
No.
Coś będzie. Na piątym.
Nie.
Albo niżej. Jeszcze niżej. I parterze może. Dzięki tego nie.
A, nie ma tabliczki zamianowej. Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 18A i mamy Zremba.
To jest na żarówce.
No.
Opuść wali.
No.
Klatki B nie będzie, bo tam jest Schindler. To będzie w oddzielnym filmie. Także teraz idziemy na Konstytucji 3 Maja 20. Linka do Schindlera oczywiście dostaniecie w opisie. I 0 naciśnij od razu.
Czy na dziewiątą wysiadamy? Pokazujemy żarówkę?
Nie. To jedziemy na 0 i na pierwsze. I pokażemy żarówkę. Nikt nie będzie stał.
Wyrygiel widziałem, jak zahaczył.
No.
Jak się zamknął. Chyba że teraz na pierwsze jedziemy.
No dobra.
I zjedzie nam na parter.
Tak.
Ło. Powinien być na żarówce. Nie? Kapustę ktoś robi, nie? Jest.
Co ciekawe, ten dźwig ma położenie kabiny na żarówce. O, widzicie? O, czekajcie.
Jedziemy ją?
O. Dobra, to idziemy dalej. Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 20 i słuchajcie, tego się nie spodziewałem. Mamy tutaj windę Warszawę.
To jest chore.
No, niemarkowy syf na osiedlu na Skarpie.
Drugi już. Jest jeden na Rzeszy Lubińskiej.
No. Ale złom. Jezu, jak on długo hamuje.
Już jest 14. 2014 jest. Konserwator.
No. Jezu, ale syf.
14 rok.
No.
I złom.
Złom, złom.
Ja kliknę teraz, nie?
Tak.
Już mam klikać? Jesteśmy na pewno.
Klikaj.
Ale patrz, tu masz już dźwig.
No.
A tu jest konserwator, już inne osiedle niby to konserwuje. Tyle, że na Rubinkowej Przeniesiołowskiego, a tutaj, a tego tu nie ma. Bo to jest na skarpie, należy ta winda.
No tak.
Ten, nie wiem, co ten już przypominam w sumie. Szczerze ci powiem.
Kurde, aż bite oświetlenie. Widzicie?
No.
No tego tutaj się tu nie spodziewałem. <laughs>
No ja też, szczerze mówiąc.
Ciekawe, co w C jeździ.
No, pójdziemy tam, udamy się...
I nie polecam w ogóle, brzydka pogoda jest, deszcz nawala.
No, no dokładnie, no.
Leje dosyć, już praktycznie leje.
To od rana. Tak mniej więcej.
Przerwę mieliśmy i to taką dosyć na 2 godzinki.
No.
Obiad musieliśmy zjeść.
No dokładnie, zero.
O, dobra. Nie ma. Dzięki za oglądanie.
Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 20A. Mamy tutaj starego lift serwisa.
I tu nigdy nie byłem, powiem ci szczerze, i nie mrygoczę.
No.
I lubię ten wyświetlacz.
To jest na licencji ThyssenKrupp, słuchajcie, naprawdę.
Skąd wiesz?
Bo u mnie na startowej są takie windy.
Zmienili serwis.
Nie.
Bo guziki inne.
Tak.
Tu. A można anulować dyspozycję?
Nie wiem. Lepiej nie sprawdzaj.
Ma gonka, ale bardzo cichy.
No.
I falownik. Czekaj. A, dobra, jest tylko. No to ile?
Czekaj.
No ja nie widzę dobrze u siebie. No tak możesz, bo ja nie widzę już u mnie wtedy źle wychodzi.
To jest, słuchajcie, normalnie ThyssenKrupp, jak nic. Naprawdę, ja się czuję, jakbym był na startowej teraz.
A ile?
21. Tylko że drzwi są inne, a tam są takie białe w środku, to są takie brązowe.
To na Leszczyńskiej w Gdańsku jeszcze.
No.
Gong jak na Sudeckiej też.
No.
Taki trochę inny. Nie można anulować. Poczekaj na nogę. Przy drzwi.
Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 20B. Mamy starego lift serwisa.
Ja wchodzę pierwszy.
Okej.
Trzeci dwa.
Niebieska kabina, słuchajcie.
Zamknęły się drzwi. O, tabliczka jest, patrz.
No. Dobra, jedziemy na górę.
O, jest oznaczenie lift serwisa.
No.
Ej, Dawid.
No.
Widzisz?
No.
Odstaje.
Mhm.
No. Fajny.
No.
Patrz, co tu pisze. Patrz na górę. Ja nie Pawlicz Elanę, tylko Apator. Oj, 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 komuś się chyba nudzi. Tylko Lechia. Bo się pomylili chyba.
A jak? <laughs> Dokładnie, tylko Lechia.
Ty, wykrzewiamy tą tabliczkę.
<laughs> Gdzie ona jest?
Tutaj. Można zabrać.
No.
Zabieramy? Zabieramy?
Nie.
Patrz teraz. Pokaż to pani zero. Jak się trzyma, to nie świeci.
No.
To nie mrygocze, patrzcie jeszcze raz.
Patrzcie, o. A teraz? Świeci.
No. Zręb.
No.
Gonga.
Jesteśmy na Konstytucji 3 Maja 20C i mamy lift serwisa i tym oto lift serwisem kończymy lift tour z tej ulicy.
No już dosyć nawet starszy.
No.
Po sterowaniu widać. Nie ma gongu.
Nie ma gongu.
Z 18, ale tu śmierdzi.
No.
Nie domyka się. Drzwi są krzywe.
No. Ale syf.
Ale śmierdzi w tym lift serwisie.
<coughs> Ale jak?
Dobra, zamalowałem, czekajcie.
<coughs>
Pokaż lustro, jak się zasłoniłem, bo to jest chore po prostu. Lustro pokaż. Pokaż lustro, jak się zasłoniłem, bo śmierdzi normalnie po prostu.
No śmierdzi, naprawdę. Smród niesamowity.
Może tak mam po prostu.
Piętro 10.
Wolno mówi. Jo?
No.
Nie jedzie. O.
Jedzie, jedzie.
No.
Zjeżdżaj szybciej.
No.
Może się te 1,5 godziny uda lift tour zrobić.
<laughs>
Nie?
No. A to idzie na twój kanał, bo na mojej ulicami wszystko oddzielnie idzie.
No, a mój to wszystko idzie, co nagraliśmy.
Super.
W Toruniu.
Parter, wyjście z budynku.
Coś jest tam. Coś jest.
Także co, dziękuję wam za obejrzenie liftu z tej ulicy. Trzymajcie się, cześć.